W dzisiejszym filmie zbiory kurkumy i imbiru. Zapraszam. Jak widać, i kurkuma, i imbir już zaczęły zasychać. Bardzo powolutku to następuje, ale następuje. A więc już chyba najwyższa pora. Mamy już końcówkę stycznia, więc nie ma co czekać za długo, bo nic i tak już więcej to mi nie urośnie. Zaczniemy sobie od imbiru, a kurkumę zostawimy na zaś. Jak widać, mojej kurkumy w tej doniczce nie było dużo. Spodziewałam się jej troszkę więcej, ale podejrzewam, że dlatego było jej tak niewiele, że ja w zeszłym roku posadziłam ją za głęboko. Kurkumę powinno się sadzić tuż pod powierzchnią ziemi, a jeszcze lepiej ponoć rośnie, ponoć, jeszcze tego nie sprawdziłam, jeżeli jej czubeczki, te elementy właśnie tutaj, zaraz Wam pokażę to lepiej, jeżeli te elementy właśnie wystają ponad ziemię, ponoć wtedy rośnie najlepiej. Ile w tym prawdy, nie wiem. Ja za momencik obetnę wszystko, co mi się połamało i nasypię świeżej ziemi i sadzę moją roślinę jeszcze raz, mając oczywiście nadzieję, że na przyszły rok będzie jej jeszcze więcej. Chociaż powiem Wam, że wcale nie jest jej tutaj mało w porównaniu z zeszłym rokiem. Zobaczcie. Taki spory kawałek. W zeszłym roku posadziłam. To są, zobaczcie, elementy, które były sadzone w zeszłym roku. One widać, że są już stare, że są takie sfatygowane. Nie wypuściły praktycznie, wypuściły bulwę, natomiast nie wypuściły prawie nic zielonego. Natomiast tamto to jest młoda roślina, która w tym roku się rozmnożyła. Więc jak ja myślę, wsadzę tą młodą roślinę z powrotem, powinna ona mi się jeszcze przepięknie podzielić, tym bardziej, że tu mogę ją podzielić, bo ma bardzo ładne momenty, w których można ją rozdzielić. Bo tak, tu mamy jedną taką całkiem przyzwoitą małą roślinkę.
Natomiast tu zobaczcie, z tego można zrobić dwie piękne rośliny. I tu będą następne stożki wzrostu, które oczywiście widać, że są. I myślę, że to będzie bardzo piękna, bardzo piękne sadzoneczki. A więc idę po świeżą ziemię i zaraz sadzimy od nowa te rośliny. Nauczona tym, że w zeszłym roku imbir nieprzycięty był i on i tak obsechł. Wszystkie te jego łęciny obeschły, więc w tym roku po prostu go od razu skrócę i posadzę bez. Tutaj pokażę Wam, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale w tym miejscu też jest kiełek, który będzie się rozrastał, więc myślę, że jak wsadzę tą roślinę do doniczki, to powinna mieć z niej naprawdę piękny zbiór w przyszłym roku. W tym roku nie będę wkładać do tej doniczki więcej jak tą jedną roślinę, natomiast pozostałe posadzę w mniejszych doniczkach. Natomiast kiedy będę miała już odpowiednie pojemniki, duże donice i odpowiednią ziemię, znaczy się dużo więcej ziemi, to wtedy resztę tych moich imbirów wsadzę do dużo większych donic, aby miały po prostu lepsze warunki rozrastania. Tutaj już nam wystarczy. W tym imbirze jest tu tylko taki jedno małe oczko, z którego ewentualnie ten imbir mógłby wyrosnąć. Natomiast więcej tu oczek nie widzę. Tu jeszcze chyba jest na dole jedno. Więc w sumie mogłabym pozwolić sobie i posadzić też ten imbir. Ale nie wiem, czy to warto. Czy może lepiej go po prostu zużyć. Chyba go zużyję, a posadzę te inne.
Imbir preferuje podłoże żyzne, przepuszczalne i jednocześnie nie lubi nadmiaru wody, bo zagniwają mu korzenie. A więc płytka doniczka 15-centymetrowa na wysokość byłaby idealna do sadzenia imbiru. Taka dość szeroka, żeby ten imbir miał gdzie się rozrastać. Ja akurat takich doniczek na razie nie mam, a jak już uda mi się coś zgromadzić, to wtedy to wszystko przesadzę do jakichś takich większych mis. Stanowisko słoneczne, ciepłe. Powiem Wam, że to będzie mój test sadzenia imbiru w ten sposób, bo w zeszłym roku sadziłam go zupełnie inaczej. 2 lata temu też inaczej go sadziłam. I dlatego też uważam, że w tym roku spróbuję tak. Zobaczymy, czy to wypuści. Teoretycznie imbir powinien ładnie kwitnąć gdzieś w okolicach kwietnia, natomiast mój zakwitłby pewnie, gdybym go do tego kwietnia zostawiła. A skoro go nie zostawiłam, no to zobaczymy, co z niego będzie. Zobaczymy, czy za miesiąc wypuści mi już imbir te młode pędy, czy jednak będzie się na mnie gniewał i trochę dłużej to potrwa. No zobaczymy. Resztę tych właśnie imbirków zostawię sobie do zużycia. One nie są za fajne, bo już są bardzo twarde te niektóre. Natomiast te młode właśnie posadzę, żeby mi się rozrosły na bardzo ładne sadzonki. A tak w ogóle to nie wiem, czy wiecie, że takie oto łęcinę, ten cały, można powiedzieć, trawę tą, ten szczypior z imbiru można wykorzystać. Można dodać do herbaty, można pokroić, dodać do sałatki. Także to wszystko jest do wykorzystania. A teraz, kochani, bierzemy się za kolejną sadzonkę, a mianowicie za te moje sadzonki kurkumy. Zobaczymy, co z niej wyrosło.
Kurkuma, jak już kiedyś Wam opowiadałam, to tę kurkumę kupiłam po prostu kawałeczek taki dosłownie tej wielkości, może jak mój palec, może jak ten mały palec, w Biedronce u nas w mieście i posadziłam. Posadziłam, w pierwszym roku nie było za dużego efektu, natomiast w kolejnym zaczęło coraz więcej narastać tych liści. No i teraz mam już, wygląda na to, że 4 rośliny. Liczyłam troszeczkę tak po cichu, że te rośliny mi zakwitną pięknie, bo jak wiecie, kurkuma bardzo pięknie kwitnie, ale się nie doczekałam. Zamiast tego, tak jak widać, mam takie oto kurkumy, które mają pozasychane liście. Podejrzewam, że troszeczkę przewiane, bo stały na parapecie, gdzie często otwieramy okno, więc być może to jest przyczyna tego, że one nie zakwitły. Ale myślę też, że już jest pora, żeby sprawdzić, co się w tej doniczce dzieje. Tak po prawdzie mogłabym tego nie robić i nie sprawdzać, ale samo mnie troszeczkę kusi i zastanawia, jak te korzonki wyglądają i czy narosło ich coś więcej, czy dalej te bulwy są takie malutkie, jak były wcześniej. To jest bardzo dla mnie ciekawe, dlatego właśnie biorę się za rozebranie tej doniczki, ale najpierw muszę wyjąć te kwiatki, które się tam znajdują, a znajdują się tam i kaktus, i aloes. Aloes taki, zapomniałam nazwy, w każdym bądź razie niejadalny. No i kochani, moje kurkumy wyglądają w ten sposób. Już Wam je tu z bliska pokazuję. To są bulwy, które były sadzone w zeszłym roku. Od tych bulw wyrósł korzonek i z którego wyrosła kolejna roślina. Tu są właśnie te bulwy od tej rośliny i kolejne sadzonki. I ja tak sobie właśnie oglądając te wszystkie bulwy postanowiłam, że ja te rośliny nie będę ich rozdzielać. Wezmę może tą jedną i tam jeszcze gdzieś mam taką jedną do zużycia, natomiast resztę tych roślin posadzę z powrotem w świeżej ziemi. No i mam nadzieję, że może w przyszłym roku, znaczy się w tym sezonie, uda się, że ta moja kurkuma przepięknie zakwitnie. No, kochani, trzymajcie kciuki, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale powiem Wam, że jestem w szoku, bo naprawdę są duże, a kupowałam takie mikrosadzonki. O, oberwę. Kupowałam takie dosłownie o paluszki jak tu. Natomiast tu już jest całkiem, całkiem spore są te roślinki. Także, kochani, biorę się za wymianę ziemi.
Kurkuma charakteryzuje się podobnymi wymaganiami jak imbir, a więc warunki są praktycznie jednakowe uprawy. Trzeba tylko pamiętać o tym, że ona może rosnąć cały rok w doniczce i możemy, ale szczególnie jeżeli uprawiamy ją dla kwiatów, możemy jej w ogóle, a w ogóle nie wyciągać z ziemi. Będzie wtedy rosła na okrągły rok, w pewnym momencie liście jej całkowicie zaschną i zacznie następnie wypuszczać je od nowa. Te malutkie, fajne aloesiki posadzę sobie troszkę wzbogaconej ziemi spod imbiru i spod właśnie kurkumy. Będę miała ich tu sporo. Także jakby ktoś miał ochotę na takiego fajnego aloesika, to zapraszam do kontaktu. Te drobne aloesy są na tyle fajne i zobaczcie, są takie wdzięczne. Można je posadzić właśnie w jakiejś większej aranżacji. Wtedy pięknie wypełniają donice. Bardzo ładnie to wygląda. A można też właśnie w takich małych doniczkach też je posadzić. W ogóle to zobaczcie, one się tak momentalnie rozmnażają, że zobaczcie, jakie tu mają takie o małe babyki, z których powstanie taka dość spora roślinka. Pięknie się namnażają. To mało może faktycznie tu wsadzimy, niech sobie rośnie tu. A te natomiast takie trochę większe damy tu. Jak to do każdego sukulenta, oczywiście ziemia musi być przepuszczalna. No wiadomo, żyzna, ale przepuszczalna, aby nie zagniwały korzenie. I do tych też.
O, tu Wam pokażę, jak taka dość spora już roślina wygląda. I ona praktycznie taka duża urosła od zeszłego roku, od wiosny. Tak? Tak, od wiosny. Także takie duże, piękne aloeski. I już zaczyna się właśnie dzielić. Tu, kochani, mam taką sadzonkę. To jest sadzonka grubosza. Ale takiego, zobaczcie, nietypowego bardzo. Powiem Wam, że no fajny jest, fajny, ale czekam, aż urośnie większy, żeby zobaczyć, co z niego też wyjdzie. Bo tak na razie to tak, no tak średnio to wygląda, powiem Wam. No i tak wyglądają już poprzesadzane moje aloesiki, kaktusiki, ogólnie sukulenty. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Pozdrawiam i do następnego razu.